Każdy zespół ma swój pik popularności i generalnie dobrze jest ten pik wykorzystać i wycisnąć z niego tyle, ile się da. No bo przecież to, co dzieje się teraz, będzie oddziaływać na przyszłość. Grupa Maneskin jest genialnym przykładem, jak w przemyślany i inteligentny sposób wycisnąć maksymalną ilość soków z tej pięknej pomarańczy, zwanej potocznie sławą. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o zespole Maneskin na kanale Pełna Kulturka. Przy okazji przypominam, że na naszym kanale jest już dostępnych kilka materiałów o tej grupie. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, zachęcam do obejrzenia. Linki do wszystkich odcinków będziecie mieli w opisie. Tymczasem zróbmy tak jak zwykle. Jeżeli lubicie Maneskin i chcecie więcej materiałów o nich na naszym kanale, zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę i tym samym po prostu namacalnie pokażcie nam, że jesteście zainteresowani tą grupą. Pamiętajcie też, żeby komentować, udostępniać nasze materiały i subskrybować Pełną Kulturkę, aby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. W dostarczeniu newsów i ciekawostek na dzisiejszy odcinek pomógł jak zwykle niezawodny fanklub zespołu Maneskin Poland. Po pierwsze, Maneskin wystąpią na wielu największych festiwalach w Europie w 2022 roku. Póki co potwierdzili swoją obecność na Slottsfjell w Norwegii, Rock in Rio w Brazylii, na Openerze w Polsce, Pinkpop w Holandii, Rock Werchter w Belgii, Nova Rock w Austrii, Lollapalooza w Szwecji i we Francji. No i to chyba tyle, ale możliwe, że coś pominąłem. No i pewnie jeszcze niektóre daty dopiero zostaną ogłoszone. W każdym razie obecność na takich festiwalach to naprawdę spory boost do popularności. Ponadto Włosi występują w wielu naprawdę znanych programach. W ostatnim czasie wystąpili w amerykańskim The Voice, w programie u Ellen DeGeneres czy u Jimmy'ego Fallona, co świadczy o tym, że aktualnie mocno stawiają na zbudowanie zasięgów w Ameryce, no bo przecież nie od dziś wiadomo, że to Stany Zjednoczone są tą ziemią obiecaną dla muzyków. Jeśli tam jesteś na topie, to jesteś na topie dosłownie wszędzie. Maneskin mają również za sobą występy na galach MTV EMA i American Music Awards, z czego na EMA zgarnęli statuetkę dla najlepszego wykonawcy rockowego, natomiast w American Music Awards byli nominowani w kategorii Favorite Trending Song za Beggin', ale ostatecznie polegli. Do sprzedaży trafił ostatnio singiel Mamma Mia na winylu i osobiście potwierdzam, jest on do dorwania bez problemu w Empiku. Na stronie A singla znajduje się oczywiście utwór Mamma Mia, natomiast na stronie B można znaleźć piosenkę, która jeszcze nie miała swojej oficjalnej premiery w serwisach streamingowych, a mowa tutaj o kawałku Touch Me.
Jeżeli chodzi o dobre informacje dla polskich fanów, no to jest to oczywiście występ Maneskin na przyszłorocznym Openerze. Ten koncert może być wybawieniem dla tych, którym nie udało się dorwać wejściówki na wyprzedany w chwilę moment koncert na warszawskim Torwarze. Z ciekawszych i ważniejszych momentów dla samego zespołu pewnie należałoby też wymienić występ przed The Rolling Stones na Allegiant Stadium. Wystąpić jako support takich legend to musi być prawdziwy zaszczyt. Maneskin zaprzeczyli wszelkim eurowizyjnym prawom, które generalnie mówiły, że spoko, wypromujesz u nas swój hicior, natomiast będzie to twój Mount Everest i wyżej już nie wejdziesz. U Włochów ta teoria się nie sprawdziła. Eurowizja dała im niezbędnego boosta i rozgłos, którego potrzebowali, aby po prostu świat się o nich dowiedział. Wyprodukowali kilka naprawdę znaczących hitów i mądrze budują swoją popularność i swój wizerunek krok po kroku, natomiast kluczowym momentem będzie z pewnością wydanie kolejnego albumu. Wtedy prawdopodobnie przekonam się, czy ich muzyczny szczyt jest jeszcze przed nimi, czy weszli na niego już nieco wcześniej. No i co? To chyba tyle w tym krótkim odcinku. Taka aktualizacja, jeżeli chodzi o poczynania jednego z najbardziej obiecujących rockowych zespołów młodego pokolenia. Przypominam, że jeśli lubicie Maneskin i chcecie więcej odcinków o nich na kanale Pełna Kulturka, zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. No i sprawdźcie też poprzednie filmy o nich, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce.